W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się jednym z najbardziej fascynujących, a zarazem najtrudniejszych do zbadania obiektów we współczesnej fizyce – neutrinom. Te elektrycznie obojętne cząstki elementarne o niezwykle małej masie niemal nie oddziałują z materią. Każdej sekundy przez nasze ciała przelatują biliony neutrin, pochodzących zarówno ze Słońca, jak i odległych zakątków kosmosu. Mimo swojej ulotnej natury, neutrina odgrywają kluczową rolę w astrofizyce i fizyce cząstek. Dzięki nowoczesnym detektorom, takim jak Super-Kamiokande czy IceCube, naukowcy odkryli, że neutrina potrafią zmieniać swoją tożsamość w procesie zwanym oscylacjami. Przełomowe odkrycie, które przyniosło Nagrodę Nobla w 2015 roku. Badania tych cząstek pozwalają nam lepiej zrozumieć procesy zachodzące we wnętrzach gwiazd, a nawet rzucić nowe światło na zagadkę ciemnej materii. W tym odcinku opowiem, jak detekcja neutrin rewolucjonizuje naszą wiedzę o wszechświecie. Neutrina to najbardziej nieuchwytne cząstki elementarne we wszechświecie, tak słabo oddziałujące z materią, że bez problemu przechodzą przez planety, gwiazdy, a nawet całe galaktyki. Powstają w reakcjach jądrowych, rozpadach promieniotwórczych i kosmicznych kataklizmach. Od początku istnienia wszechświata bombardując wszystko, co napotkają na swojej drodze. Każdego dnia przez twoje ciało przelatują biliony tych cząstek, nie pozostawiając po sobie niemal żadnego śladu. Istnieją trzy znane rodzaje neutrin: elektronowe, mionowe i taonowe. Każdy powiązany z odpowiadającą mu naładowaną cząstką – elektronem, mionem lub taonem. Co zaskakujące, neutrina mają masę, choć niezwykle małą, miliony razy mniejszą niż elektron. Dokładne zmierzenie tej masy to jedno z największych wyzwań współczesnej fizyki. W 2015 roku Nagrodę Nobla przyznano za odkrycie oscylacji neutrin, które sprawia, że cząstki te mogą spontanicznie zmieniać swój typ w trakcie lotu, co jest możliwe tylko wtedy, gdy mają niezerową masę. Neutrina poruszają się z prędkością bliską prędkości światła, a ich źródła są niezwykle różnorodne. Najbliższym i najobfitszym jest nasze Słońce, gdzie w reakcjach termojądrowych powstają głównie neutrina elektronowe. Każdej sekundy przez każdy centymetr kwadratowy Ziemi przelatuje około 60 miliardów tych cząstek. Jeszcze bardziej energetyczne neutrina rodzą się w wybuchach supernowych. W 1987 roku detektory zarejestrowały neutrina z supernowej w Wielkim Obłoku Magellana na 3 godziny przed dotarciem światła widzialnego, co potwierdziło teorię, że neutrina uwalniają się w pierwszych momentach kolapsu gwiazdy.
Inne egzotyczne źródła to aktywne jądra galaktyk, rozbłyski gamma, a nawet zderzenia wysokoenergetycznych promieni kosmicznych z atmosferą Ziemi. Co czyni neutrina tak wyjątkowymi, to nie tylko ich zdolność do przenikania materii, ale także fundamentalne właściwości kwantowe. Wszystkie obserwowane neutrina są lewoskrętne. Ich spin jest zawsze przeciwny do kierunku ruchu, podczas gdy antyneutrina są prawoskrętne. Ta chiralność jest ściśle powiązana z oddziaływaniami słabymi, które odpowiadają za rozpad promieniotwórczy. Fakt, że nie zaobserwowano prawoskrętnych neutrin ani lewoskrętnych antyneutrin, sugeruje, że te cząstki mogą być swoimi własnymi antycząstkami. Jest to hipoteza znana jako fermiony Majorany, która mogłaby wyjaśnić, dlaczego we wszechświecie dominuje materia nad antymaterią. Detekcja neutrin wymaga niezwykle czułych instrumentów. Największe obserwatoria, takie jak Super-Kamiokande w Japonii czy IceCube na Antarktydzie, wykorzystują ogromne zbiorniki wody lub lodu, w których rzadkie zderzenia neutrin z atomami wywołują słabe błyski światła. Każde takie zdarzenie to prawdziwe śledztwo naukowe. Fizycy muszą odtworzyć energię, kierunek i typ neutrina na podstawie subtelnych sygnałów. Mimo tych wyzwań badania neutrin otwierają nowe okno na wszechświat, pozwalając zajrzeć tam, gdzie nawet światło nie może dotrzeć, do wnętrz gwiazd, odległych galaktyk i najwcześniejszych chwil po wielkim wybuchu. Neutrina, choć jedne z najliczniejszych cząstek we wszechświecie, wciąż skrywają przed naukowcami fundamentalne tajemnice, które mogą wymagać rewizji naszego rozumienia fizyki. Najbardziej niepokojąca jest kwestia ich masy. Model standardowy pierwotnie przewidywał, że neutrina powinny być bezmasowe, jednak eksperymenty z końca XX wieku jednoznacznie wykazały, że jednak posiadają masę, choć niezwykle małą. To odkrycie postawiło przed fizykami pytanie, dlaczego neutrina są tak niezwykle lekkie w porównaniu do innych cząstek elementarnych? Najpopularniejsza teoria mówi o tak zwanym mechanizmie Seesaw, który zakłada istnienie superciężkich neutrin prawoskrętnych, ale dotąd nie znaleziono na to bezpośrednich dowodów. Kolejną zagadką są oscylacje neutrin. Zjawisko, w którym neutrina spontanicznie zmieniają swój typ podczas lotu z jednego w drugi. To kwantowe przeistaczanie się między trzema stanami zapachowymi, elektronowym, mionowym i taonowym, wymaga, by neutrina miały różne masy, ale dokładna hierarchia tych mas pozostaje nieznana. Czy najlżejsze jest neutrino elektronowe, czy może któreś innego rodzaju? Eksperymenty takie jak NOVA i T2K w Japonii badają te subtelne różnice, mierząc, jak często neutrina zmieniają swoją tożsamość podczas podróży przez setki kilometrów skały.
Najbardziej kontrowersyjną zagadką pozostaje możliwość istnienia sterylnych neutrin, hipotetycznego czwartego typu neutrina, które w ogóle nie oddziaływałoby przez siły podstawowe poza grawitacją. Wskazówki na ich istnienie pojawiły się w kilku eksperymentach, w tym w anomaliach rejestrowanych przez detektor LSND w Los Alamos i później MiniBooNE w Fermilab, gdzie zaobserwowano nadmiar neutrin elektronowych, którego nie da się wytłumaczyć standardowymi oscylacjami. Jeśli sterylne neutrina istnieją, mogłyby stanowić część tajemniczej ciemnej materii wypełniającej wszechświat. Jednak wyniki innych eksperymentów, takich jak IceCube czy Daya Bay, nie potwierdzają tych obserwacji, pozostawiając fizyków w stanie głębokiej niepewności. Niemniej fascynująca jest kwestia natury neutrin. Czy są one swoimi własnymi antycząstkami, jak przewiduje teoria Majorany, czy też neutrina i antyneutrina to odrębne byty, zgodnie z koncepcją Diraca? Odpowiedź na to pytanie mogłaby wyjaśnić, dlaczego we wszechświecie dominuje materia nad antymaterią. Eksperymenty poszukujące bezneutrinowego podwójnego rozpadu beta, takie jak Gerda czy Legend, próbują rozstrzygnąć ten problem, szukając śladów procesów, które byłyby możliwe tylko gdyby neutrino było cząstką Majorany. Ostatnią wielką zagadką jest rola neutrin w ewolucji kosmosu. Ponieważ neutrina powstały w ogromnych ilościach zaraz po wielkim wybuchu i wciąż przemierzają wszechświat, ich niewielka masa zbiorowo wpływa na sposób, w jaki formują się gromady galaktyk. Dokładne pomiary rozkładu materii we wszechświecie przez teleskopy takie jak Euclid mogą pomóc określić sumę mas wszystkich rodzajów neutrin, co z kolei pozwoliłoby lepiej zrozumieć ich naturę i historię. Każda z tych nierozwiązanych zagadek dotyczących neutrin stanowi potencjalne okno na nową fizykę, wykraczającą poza model standardowy, a ich rozwiązanie może zrewolucjonizować nasze rozumienie fundamentalnych praw przyrody. Współczesne badania neutrin to prawdziwy wyścig technologiczny, w którym naukowcy budują coraz bardziej wyrafinowane detektory, by schwytać najbardziej nieuchwytne cząstki we wszechświecie. Jednym z najbardziej spektakularnych osiągnięć ostatnich lat jest obserwatorium IceCube, zanurzone w lodach Antarktydy. Ten niezwykły detektor wykorzystuje kilometr sześcienny naturalnego lodu jako medium do wykrywania niebieskiego promieniowania Czerenkowa, powstającego, gdy neutrino zderzy się z atomem. W 2018 roku IceCube zidentyfikował pierwsze w historii astrofizyczne źródło wysokoenergetycznych neutrin, blazar TXS 0506 plus 056, znajdujący się 4 miliardy lat świetlnych od Ziemi. To odkrycie otworzyło nową erę astronomii multi-messenger, łączącej obserwacje fal grawitacyjnych, promieniowania elektromagnetycznego i właśnie neutrin.
Na zupełnie inną skalę działa eksperyment Super-Kamiokande w Japonii. Gigantyczny zbiornik zawierający 50 tysięcy ton ultraczystej wody, otoczony przez ponad 11 tysięcy fotopowielaczy. To właśnie tam w 1998 roku po raz pierwszy zaobserwowano oscylacje neutrin atmosferycznych, co ostatecznie potwierdziło, że neutrina muszą mieć masę. Dziś zmodernizowana wersja detektora, wyposażona w nowe fotopowielacze i systemy akwizycji danych, prowadzi precyzyjne pomiary różnic mas między różnymi typami neutrin, które mogą pomóc wyjaśnić dominację materii nad antymaterią we wszechświecie. Najbardziej ambitnym projektem przyszłości jest bez wątpienia DUNE, Deep Underground Neutrino Experiment, który będzie badał wiązkę neutrin przesyłanych z Fermilab w Illinois do detektora w Dakocie Południowej, oddalonego o 1300 km. Ten eksperyment wykorzysta 70 tysięcy ton ciekłego argonu do rejestracji śladów oddziaływań neutrin z niespotykaną dotąd dokładnością. Głównym celem jest poszukiwanie różnic w zachowaniu neutrin i antyneutrin, co mogłoby wyjaśnić, dlaczego po Wielkim Wybuchu przetrwała głównie materia. Pierwsze wyniki spodziewane są około 2027 roku. Równolegle w Chinach rozwija się projekt JUNO, Jiangmen Underground Neutrino Observatory, który dzięki 20-tysięcznemu zbiornikowi z ciekłym scyntylatorem będzie mierzył oscylacje neutrin reaktorowych z bezprecedensową precyzją. Ten eksperyment, który rozpoczął zbieranie danych w 2024 roku, może ostatecznie rozstrzygnąć kwestię hierarchii mas neutrin, fundamentalnego parametru, który wpływa na nasze rozumienie zarówno fizyki cząstek, jak i ewolucji kosmosu. Na szczególną uwagę zasługuje też Katrin w Niemczech, który mierzy masę neutrin z rozpadu trytu z dokładnością do 0,2 elektronowolta. To niezwykle ważne, ponieważ nawet tak mała masa rozproszona po tryliardach neutrin wypełniających wszechświat może mieć kluczowe znaczenie dla formowania się struktur kosmicznych. Każdy z tych eksperymentów, choć skupiony na innych aspektach fizyki neutrin, przyczynia się do rozwiązania większej zagadki, dlaczego wszechświat wygląda tak, jak wygląda i jakie prawa rządzą jego najmniejszymi składnikami. Neutrina, choć niezwykle słabo oddziałujące, odgrywają kluczową rolę w zrozumieniu fundamentalnych praw rządzących wszechświatem. Ich unikalne właściwości stanowią pomost między mikroświatem cząstek elementarnych a makroskalową strukturą kosmosu. W fizyce cząstek neutrina są jak brakujący element układanki modelu standardowego. Ich niezerowa masa wymusza konieczność modyfikacji obecnych teorii, potencjalnie prowadząc do nowej, głębszej teorii obejmującej grawitację. To właśnie badania neutrin mogą dostarczyć pierwszych eksperymentalnych wskazówek dotyczących teorii wielkiej unifikacji.
W kosmologii neutrina mają bezpośredni wpływ na ewolucję wszechświata. Jako jedne z najliczniejszych cząstek we wszechświecie, mimo swojej niewielkiej masy, zbiorowo oddziałują grawitacyjnie, wpływając na proces formowania się galaktyk i gromad galaktyk. Co więcej, rozwiązanie zagadki asymetrii między neutrinami a antyneutrinami może wyjaśnić, dlaczego po wielkim wybuchu przetrwała głównie materia, a nie antymateria. Z praktycznego punktu widzenia techniki opracowane do wykrywania neutrin znajdują zastosowanie w monitorowaniu reaktorów jądrowych, co ma znaczenie dla bezpieczeństwa nuklearnego. W przyszłości detektory neutrin mogą stać się narzędziami wczesnego ostrzegania przed wybuchami supernowych lub nawet służyć do komunikacji przez Ziemię. Badania nad neutrinami, choć pozornie abstrakcyjne, stanowią doskonały przykład tego, jak fundamentalna nauka może prowadzić do nieoczekiwanych zastosowań praktycznych i głębszego zrozumienia naszego miejsca we wszechświecie. Neutrina, choć niemal niewidzialne, niosą odpowiedzi na największe pytania współczesnej fizyki. Od ich masy zależy los wszechświata, a ich zachowanie może być kluczem do teorii wykraczającej poza model standardowy. Każde nowe odkrycie, czy to oscylacje, anomalie, czy ślady neutrin sterylnych, przybliża nas do zrozumienia, dlaczego kosmos wygląda tak, a nie inaczej. W miarę jak detektory stają się coraz czulsze, neutrina odsłaniają przed nami kolejne warstwy rzeczywistości, łącząc mikroświat cząstek z ewolucją galaktyk. Być może właśnie te niepozorne cząstki, przemierzające kosmos niemal bez śladu, ostatecznie ujawnią najgłębsze prawa natury. Ich badanie to nie tylko nauka, to prawdziwa podróż do granic naszej wiedzy. Subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek i komentujcie, jakie tematy powinienem poruszyć następnym razem. Czekam na wasze głosy.